Witamy serdecznie. Przyjechałyśmy z Bielska-Białej z projektem Tak to się budowało. Ten projekt, poza tym, że był projektem archiwistycznym, przyczynił się do powstania filmu społecznego i myślę, że on jest takim kluczowym elementem naszego projektu. I na początek zaprosimy Was do zobaczenia zwiastunu, którym zapowiadaliśmy ten film. W nim usłyszycie tylko głosy, o reszcie potem.
Pierwszy adres to pamiętam jak dziś, to były Komorowice 601.
Ulica, która była pomiędzy naszymi domami, była pochyła, więc można było zjeżdżać na sankach.
Tam były takie stawy, mokradły, a tośmy chodzili, bociany gonili, żaby.
Podchody żeśmy się bawili, na rowerach jeździli, bo to tak nie było jeszcze nic pobudowane.
To był teren, gdzie była duża cegielnia, znana cegielnia.
Pamiętam te piece, zadaszenia, półki, deski, a na tych deskach cegły z gliny.
Sąsiedzi pomagali, bo przecież deki jak robili chłopy, to jeden drugiemu pomagał.
Miałam domek gospodarczy, to chowałam kury, kaczki, gęsi, indyki i nutry.
Przódy się upiekło placek, to na sobotę było spotkanie, sąsiedzi zjedli na polu.
Poznałyśmy się z Adeliną kilka lat temu. Ona pracowała w dużej organizacji pozarządowej i robiła tam rzeczy niemożliwe, a ja zgłosiłam się tam, żeby robić filmy, bo to lubię i potrafię. Potem spotkałyśmy się jeszcze raz i efektem tego drugiego spotkania jest to, że stoimy tu dzisiaj przed Państwem, co mnie cieszy, nie ukrywam. Adelina pracuje, pisze projekty społeczne, pracuje na styku socjologii i kultury, jest osobą pragmatyczną i konkretną. Ja miotam się między filmem a fotografią, zbieram opowieści, gdzie szukam emocji i obrazków. A mimo tego, że tak się różnimy, potrafiłyśmy doprowadzić ten projekt do końca.
Inspiracją do projektu, ponieważ ja pracuję w Świetlicy Biała Północ, która jest częścią Miejskiego Domu Kultury, jedną z placówek, malutką zresztą bardzo, jak nazwa wskazuje, była opowieść mojej koleżanki Peli, z którą pracuję, która jest w wieku już prawie emerytalnym i opowiadała mi o tym, jak będąc młodą wdową budowała, właściwie kończyła budowę domu w czasach ciężkiego PRL-u, stojąc z dzieckiem na ręku w kolejce po materiały, których i tak nie było.
I ja sobie pomyślałam, że w dzielnicy, w której mamy niewiele narracji, ponieważ Obszary są dzielnicą niby bardzo blisko centrum Bielska-Białej, bo to jest około 3 kilometry, to jak ja komuś mówię, że pracuję na Obszarach, to ktoś mówi gdzie. Więc ja mówię, no to taki kościół, nie. Ulica Czerwona, nie. Z niczym się ta część miasta nie kojarzy. I dlatego postanowiłam opowiedzieć o tej części miasta, opowiedzieć historię tych mieszkańców. I tą inspiracją właśnie była historia Peli.
Obszary dla Adeliny zawsze były inaczej. Adelina miała bardziej obiektywne podejście do obszarów, dlatego że przyjechała z Warszawy do Bielska-Białej, przeprowadziła się tam kilka lat temu. Mój stosunek był zupełnie inny. Ja dzieciństwo spędziłam na obszarach, po czym stamtąd uciekłam. Trudno powiedzieć dlaczego, pewnie dlatego, że nic tam nie było ciekawego, a wszystkie pasje, przyjaźnie, to wszystko toczyło się gdzie indziej i dopiero ten wspólny projekt zmusił mnie do takiej konfrontacji z przeszłością i nazwania tego, co mnie stamtąd wykurzyło.
Mi się wydawało też, że opowieść o budowaniu domów w dzielnicy, którą niektórzy wręcz nazywają, uwaga, fabryczną willową, to będzie dobra opowieść, ponieważ to jest coś, o kim prawie każdy może tam opowiedzieć, a jednocześnie nie jest to opowieść zbyt intymna, zbyt osobista, taka, która wydaje się pozornie nie jakoś bardzo poruszająca, co oczywiście było tylko w tej początkowej warstwie, ponieważ później okazało się, że ten temat jest bardzo ważny i uruchamia bardzo wiele innych skojarzeń i też emocji. No i wspólnym mianownikiem była tu świetlica, to, że ona tam jest na tym terenie, jest właściwie jedynym takim miejscem, gdzie ludzie mogą się spotkać. Było zarówno logistycznie pomocne, jak i też w takim sensie symbolicznym, że mieliśmy zaufanie społeczności lokalnej. I to, co ja chciałam powiedzieć, to postawić może taki akcent na ten film, ponieważ wydaje mi się, że dla mnie wielkim szczęściem było spotkanie Magdy, ponieważ ja nie umiem robić filmów, a na pewno, a Magda je robi świetnie, zresztą razem z Leszkiem. I ja wiedziałam, że chcę, żeby ta historie, które nagramy, były udostępnione w jakiś przystępny i atrakcyjny sposób. I film dał nam taką możliwość, ponieważ my później zrobiliśmy premierę w samej świetlicy, żeby ci, którzy tam mieszkają blisko, mogli łatwo dotrzeć. Później było kilka jeszcze innych pokazów. No i ten film oczywiście nie jest tylko o budowaniu domów, chociaż tam jest dużo bardzo ciekawych technicznych szczegółów, jeżeli kogoś to interesuje. Ale dla mnie był też bardzo otwierający, ja mnóstwa z tych rzeczy nie wiedziałam. Jest też oczywiście opowieścią o dzieciństwie, młodości, o tym, jak się ludzie kiedyś wspierali, jak spędzali wolny czas i takich właściwie wspomnień. Ale najważniejsze W tym filmie jest to, że ci ludzie mogli się po prostu wypowiedzieć, tak, że daliśmy im ten głos, pokazaliśmy im, że ten głos jest ważny.
Bo to, o czym wiedziałyśmy od początku, ale co sobie też udowodniłyśmy tym działaniem i tym filmem, że ludzie bardzo chcą być wysłuchani. Film społeczny był dla nas podstawowym narzędziem. To jest taki inny... Ja pracuję przy filmie dokumentalnym na co dzień. Tutaj różnica polegała na tym, że jakieś swoje autorskie, artystyczne wizje i ambicje odkłada się na bok i oddaje się głos bohaterom. I nie jest to opowieść linearna, fabularna. To jest taka mozaika mikroopowieści. A co jest najpiękniejsze, że te filmy społeczne, taki film społeczny uruchamia takie, coś tak ładnie, poważnie nazywa responsywność. Tak? Dobrze mówię? <laughs> Responsywność odbiorcy, czyli odbiorca chyba już w okolicy 10. minuty zaczyna się nam ruszać na widowni i trzeszczeć i szeptać coś do sąsiada, dlatego że przez własne emocje i doświadczenia włącza się w opowiadanie tej historii. To jest nieprawdopodobne, że my na tych wszystkich oficjalnych pokazach bardziej się przyglądamy publiczności niż temu, co za nami na ekranie.
Ja też dodam, że Bielsko-Biała jest specyficzna w tym kontekście, ponieważ tam naprawdę proporcjonalnie tych domów jest bardzo dużo, jest niewiele osiedli, więc to doświadczenie budowania, bo jak pewna większość wie, kiedyś się budowało domy samemu, a nie zlecało to ekipie, <laughs> jest takim doświadczeniem, które wielu mieszkańców podziela. Zmierzając do końca, chciałyśmy też tak trochę przełamać tą po prostu narrację sukcesu i powiedzieć też, że te projekty <laughs> archiwistyczne są po prostu trudne. Dla nas wyzwanie było już na samym początku, kiedy na festynie ogłosiłyśmy, że szukamy bohaterów. To wielki taki festyn dzielnicowy, no i nie przyszedł nikt. Ale sumiennie jedna osoba się otworzyła, cudowna pani Marysia, która jest moim zdaniem największą bohaterką tego filmu.
Lat 84.
Tak. I powoli, powoli mówiłyśmy o tym filmie dokładnie wszystkim w Bielsku-Białej, wszystkim znajomym, nieznajomym i powoli zebrałyśmy te opowieści. I też otworzyłyśmy się na to, żeby opowiadali nam też na przykład dzieci osób, których rodzice budowały, albo ci, którzy na przykład wynajmowali mieszkania, co jest też w ogóle ciekawą opowieścią i nie taką częstą.
Ja może tutaj dygresja. Mogę. Bielsko-Biała już za chwilę, bo od stycznia będzie pierwszą polską stolicą kultury i będą się tam działy rzeczy nieprawdopodobne, mnóstwo fajerwerków zakładam. A my tak po cichu i oddolnie i bardzo chciałybyśmy, żeby archiwum społeczne, czyli to, nad czym my teraz pracujemy i I mamy bzika może już na tym punkcie, żeby archiwum społeczne było częścią tego roku, kiedy Bielsko-Biała będzie pierwszą polską stolicą kultury. Bo podobno jak się o czymś głośno mówi, to to się wydarzy.
Tak, więc tego myślę, że kończąc z wnioskami na przyszłość dla nas, to poza tym, że nas połączyła jakby na nowo archiwistyka i czujemy, że to jest kierunek, w którym bardzo chcemy iść, to też chcemy nadal działać w Bielsku-Białej. Tutaj widzicie teraz naszych bohaterów, to są zdjęcia. Nie zdążyłyśmy powiedzieć o tym, że w film były też włączone dzieci i one też miały robić nagrania i robiły animacje, ale to już całkiem nie zdążymy. <laughs> Natomiast życzymy sobie tego, żeby miasta, samorządy, domy kultury dostrzegały też te małe projekty, które są bardzo potrzebne, bo rzeczywiście włączają ludzi. A tutaj teraz macie 30 sekund po czasie, żeby najechać na ten wspaniały kod QR, który odwołuje do linku z naszym filmem i możecie go sobie obejrzeć.
Tak, zabierzcie go ze sobą do swoich miejsc.
Dziękujemy serdecznie.
Dziękujemy.